Z narodzeniem Jezusa było tak.
Z narodzeniem Jezusa było tak. Na początku Bóg dał cały raj, ale potem coś wydarzyło się i naprawdę zaczęło dziać się źle.
Posmutniała mojego brata twarz, wielka woda zalała cały świat. Na kamieniu ktoś wyrył 10 słów. Co mam zrobić, by dobrze było znów?
Wielkie czekanie, niech to się wreszcie stanie. Wypatrywanie. Za tobą, Panie, za tobą, Panie.
Witajcie, witajcie, szczęść Boże, moi drodzy, w takiej już zimowej scenerii, bo nie wiem, czy jest jakieś miejsce w Polsce, gdzie dzisiaj w niedzielę nie leżałby śnieg. Z tego miejsca was witam i oczywiście w niedzielne popołudnie, w niedzielny wieczór zapraszam na jutrzejsze poniedziałkowe roraty. Ruszamy w trzeci tydzień Adwentu, dzisiaj trzecia niedziela Adwentu, więc widzimy się jutro 6:30 rano na Mszy Świętej Roratni. Ostatnio w piątek mówiliśmy o królu Salomonie, o tym, który prosił Boga o mądrość. Mówiliśmy sobie o tej mądrości, nie tylko tej, którą nabywamy czytając mądre książki czy ucząc się w szkole, ale też tej Bożej mądrości, która pozwala nam właściwie oceniać, co jest dobre, a co złe i wybierać to, co Boże, to, co dobre. Mówiliśmy o królu Salomonie, który wybudował wielką świątynię i tu pytanie do was, ile lat król Salomon tą świątynię budował? Mówiłem o tym w ostatni piątek, więc jaki kod do sejfu? Jedna cyfra, ilość lat, ile ta świątynia powstawała, no i potem jeszcze 3 jedynki. Jutro będzie o proroku Izajaszu, o proroku, który zapowiadał bardzo mocno przyjście na świat Zbawiciela, przyjście Jezusa Chrystusa. Prorok Izajasz mówił, Pan Bóg przez proroka Izajasza, że oto Pan Bóg da znak, że oto Panna pocznie i porodzi syna, któremu nada imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami, więc znowu jutro też o tej pięknej prawdzie, że Bóg, stając się człowiekiem, stał się jednym z nas, stał się najbliżej nas, jak to tylko możliwe, więc czekam na was jutro w kościele przed godziną 6:30, a punkt 6:30 z lampionami w dłoniach wyruszymy do ołtarza, by rozpocząć mszę świętą roratnią, więc dobrej nocy i do zobaczenia jutro 6:30 na mszy roratniej.